Gdzie ja jestem? Co to za miejsce? Halo, jest tu może ktoś?
Witaj, Brelmie, nareszcie się obudziłeś.
Kim ty do chuja jesteś?
Być może to, kim ja jestem, nie jest aż tak ważne, co ja ci powiem. Po śmierci burmistrza klątwy będą miały znacznie lepszy dostęp do systemów miasta, a przypomnę, że to miasto ma dostęp do bomb nuklearnych, więc jeśli nie zrobisz nic w odpowiednim czasie, to wszystko się skończy, gdy będziesz w mieście. Ja ci już zaznaczyłem drogę, gdzie iść, a w międzyczasie oto mój przystanek.
Hej, ale sam to ja się stąd nie wydostanę. Ono chociaż tak zły ten typ nie jest. No cóż, czas iść dalej, o ile się da.
Dobry, jestem Diego. Ogólnie potrzebuję bardzo do kibla. Weź mnie panie do kibla wpuść.
Nie zesraj się.
Zesram się.
Nic nie słyszałem. A dobrze mu tak. Co się tam dzieje? Dobra, nie chcę tu przyciągać uwagi, więc ja sobie stąd wyjdę po cichu. W końcu nic opuszczonego. To ja nie przeszkadzam. Dzień dobry. A to do widzenia.
Hej, czereśnio, chcesz może cukierki?
A we pan spierdalaj. Gdzie ten dziad mnie zaprowadził? Czemu nagle noc się zrobiła?
Poznaję cię, to ty mnie do tego więzienia wziąłeś, prawda? A idź w chuj. Co ty myślałeś? O ty stary chuju. No nie no, żartujesz?
Ej, ziomek, co się tu odkurwia?
Sam nie wiem, to gówno wyszło z tego magazynu i chce mnie zabić.
Ej, bo powinieneś chyba to zobaczyć i zareagować. W sumie zobaczę, czy w tej ciężarówce mam coś do obrony. Ej, mam tu coś, drut.
Dawaj, wiesz co robimy.
Widzisz to, skurwysynie? Ciekawe, co nie? Dobra, elo, ciągnij druta.
Idę stąd na dalszą podróż.
Chyba go solidnie wkurwiliśmy.
Ciągnij druta, część druga. No nie, no zabrał mi to kurwa. Hej typie, pomóż mi co? Gdzie on nas wpakował? Dobra, muszę się pośpieszyć, co robić? A tu coś. Spierdalajmy, nie ma czasu. O Jezu, co się dzieje? Co ty odkurwiasz, ty? O Jezu, tylko nie te kule energetyczne. Ciągnij druta comeback. O ja pierdolę.
Wstawaj, kurwa, to gówno oszalało.
O kurwa, wybacz.
Ciągnij druta 4. Edycja kooperacyjna. Udało nam się.
Skoro tak, to ja spierdalam, nie chcę tu więcej być, żegnaj.
Ciekawe, czemu w takim razie to się jeszcze nie skończyło. Żartowałem, wiedziałem, że ty żyłeś. Ciągnij druta 5. Edycja.
Pierdol.
A teraz na zakończenie. To chociaż to mam za sobą. Co to za budynek? Nigdy go nie widziałem. Protestują przeciwko klątwom, a dobrze.